Witam, witam, tu Marian Tysiące Płyt. Tym razem mamy do recenzji płytę Beastie Boys, Some Old Bullshit. Jeden pierwszy album. Nagrane to jest połączenie, jest to połączenie dwóch małych epek, którzy oni nagrali. Sami jeszcze nie wiedzieli, co grać, mieszali kijem w gównie, napierdalali trochę punku, ale powiem wam, że szczerze, no hardcore punk, darli japy, jak opętani kurwa przez diabła, jak nie wiem co. Ale całe szczęście, że się zdecydowali i zaczęli grać hip-hop, bo to jest słabe jak na moim zdaniu, jak na punk, jak Beastie Boys grali. Fajnie wydane, napierdolone tyle liter, że o, tu jeszcze ubrani chłopcy jak punkowcy. Ale całe szczęście, że przeszli na hip-hop. Mieszanina nie wiem czego, jak kurwa skończyłem słuchać tą płytę, to mózg mi się zlasował. I w mordę nie mogę wsadzić tej okładki! Po płycie zacząłem być niezrównoważonym! Więcej tego nie będę słuchał! Ale polecam punk rockowcom! Chociaż hip-hopowcy powinni mieć to w swojej kolekcji jako pierwsze dwa albumy. O, okładka to Dodgy, tak zwany pies, nie wiadomo skąd, czy zrobili tak sobie, jak siedział jebany i wąchał coś, czy po prostu to jest któregoś z nich pies. Dobra, kończę, bo tu nie ma co opowiadać. Piosenkę wam wszystkie polecę, bo to jest jedna wielka sieczka, jakbyś stał w sieczkarni i napierdalał, siekał siano przez Pawlaków. Pozdrawiam, subskrybujcie kanał, oglądajcie, słuchajcie punk, Beastie Boys i hip-hopu. Na razie.